Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na maj dla wszystkich osób spod znaku lwa. Zobaczmy, co u Was ciekawego się wydarzy w maju. Zobaczmy energię główną na razie. Czwórka mieczy. Co się kończy w maju dla Was? Ósemka monet. Co nowego nadchodzi? Dziewiątka buław. Zobaczmy, jaka jest dla Was rada. Paź pucharów. I z jaką energią kończycie czas maja? Król buław. Zobaczmy jeszcze, co w tle, co będzie Wam towarzyszyć. Pustelnik. Pustelnik e, jako energia towarzysząca, jako energia, która będzie cały czas gdzieś się przewijać w tle u Was w maju, mówi o tym, że będziecie mieć dosyć silną potrzebę odosobnienia, dosyć silną potrzebę przemyślenia pewnych rzeczy w samotności. To jest bardzo głęboka potrzeba zastanowienia się nad tym, co jest dla nas najlepsze, co jest dla nas właściwe, która droga, która ścieżka jest dla nas najwłaściwsza. Być może pojawiło się, pojawił się jakiś aspekt w Waszym życiu, który Was bardzo prowokuje do tego, żebyście zweryfikowali, czy dana kwestia, dana sprawa, Wasza praca, Wasza relacja, niekoniecznie romantyczna, ale relacja, w której, w którą jesteście zaangażowani, jest właściwa, czy powinniście kontynuować jakąś znajomość, przyjaźń, czy Wasz rozwój intelektualny faktycznie na przykład daje Wam satysfakcję, czy jest to dokładnie to, co sobie wymarzyliście. Jest to karta, która też e, inspiruje do tego, żeby poszukiwać właściwej drogi, zachęca Was do tego, żebyście zastanowili się nad tym, co jest dla Was najlepsze, co jest Wam właściwe. Energią główną natomiast jest karta czwórki mieczy, która znów mówi o mm, autorefleksji, ale e, jest to karta, która również wspomina o tym, że mamy ochotę na to, żeby odpocząć, żeby zregenerować się intelektualnie, żeby zregenerować się um, komunikacyjnie. To znaczy, to będzie moment na to, żeby e, przerwać jakieś trudniejsze projekty, trudniejsze zadania. Maj będzie raczej miesiącem dla Was odpoczynku, regeneracji, odsunięcia się od rzeczy, które były dla Was stresujące, które były dla Was dosyć trudne, które powodowały, że musieliście być w ciągłej gotowości. Czwórka mieczy jest to czas na relaks, czas na odpoczęcie, na zregenerowanie się, Czas na to, żeby poświęcić się sobie, swoim myślom. I karta ta dosyć mocno rezonuje właśnie z tą kartą pustelnika, która również mówi o autorefleksji, mówi o tym, żeby dać sobie czas na pewne rzeczy, żeby pozwolić sobie na wypełnienie pewnych zadań, zastanowienie się nad tym, czy jest to dla nas najlepsza ścieżka, jaką podążamy. I jest to karta czwórki mieczy, która um, zachęca Was do tego, żebyście naładowali się energetycznie na przyszłość, żebyście zabezpieczyli się energetycznie na to, co nadchodzi w kolejnych dniach, w kolejnych tygodniach, co będzie Wam towarzyszyło później. Do przeszłości odchodzi karta ósemki monet. Jest to karta mówiąca o bardzo zrównoważonej, systematycznej, zwykłej pracy codziennej. To był okres czasu, przełom kwietnia i maja, w którym pracowaliście dużo. Byliście bardzo zaangażowani każdego dnia, poświęcaliście dużo czasu na wypełnianie swoich zadań. Była to energia mało spektakularna, mało ekscytująca, mało pociągająca, ale mieliście wrażenie, że macie mnóstwo na swoich barkach, macie dużo obowiązków, zobowiązaliście się do wielu rzeczy i było to po prostu wykonywanie zadań. To jest też karta mówiąca o tym, że dążymy do mistrzostwa, dążymy do tego, żeby wypełnić swoje zadania, żeby stawać się coraz lepszym, żeby osiągnąć pewien pułap, pewien poziom w rozwoju zawodowym, finansowym, materialnym, o którym marzymy. I właśnie poprzez codzienną pracę, poprzez codzienną praktykę idziemy w tym kierunku. To pełne zaangażowanie, bardzo duża ilość pracy, którą wykonywaliście do tej pory, to będzie już się kończyć i właśnie przechodzicie w tą energię czwórki um, mieczy, która mówi o spoczynku, mówi o zwolnieniu, o tym, że chcecie troszeczkę zwolnić tempo i chcecie odpocząć od tego wszystkiego, co było aż tak intensywne, tak trudne i tak wymagające od Was energetycznie. Poczujecie, że przede wszystkim jeżeli chodzi o kontakt z innymi osobami, dlatego że właśnie miecze mówią o tym, że chcemy trochę się odizolować, chcemy um, odsunąć się od kontaktu, um, szczególnie tego formalnego, związanego z naszą pracą, związanego z codziennym kontaktowaniem się z różnymi instytucjami na przykład. Chcemy odpocząć i poświęcić się trochę innym aspektom naszego życia niż tylko właśnie materia i tylko kontakty z osobami związanymi z naszą pracą zawodową albo z obowiązkami codziennymi. To, co nadchodzi w drugiej połowie miesiąca, to dziewiątka buław i tutaj już kończy się czas odpoczynku, czas regeneracji. W drugiej, w drugiej połowie miesiąca przechodzicie w energię działania i jest to działanie bardzo intensywne. Jest to działanie które mówi o tym, że będziecie czuć, że macie wiele na swoich barkach, będziecie mieć dużo odpowiedzialności, ale przede wszystkim ten wysiłek, przede wszystkim ta praca będzie miała wymiar fizyczny, będzie od Was wymagane, żeby dużo się przemieszczać, poruszać, żeby cały czas być w ruchu, cały czas być w kontakcie z innymi osobami. To jest ciągła praca, ciągły wysiłek, ale decydujecie się na to, decydujecie się na tą ciężką pracę w drugiej połowie maja, dlatego że jesteście już bardzo blisko zakończenia jakiegoś zadania, którego się podjęliście. Dziewiątka mówi o tym, że jesteście już na ostatniej prostej przed zamknięciem jakiegoś projektu. Chcecie to dokończyć, chcecie to zamknąć najszybciej jak się da i dajecie z siebie wszystko w drugiej właśnie połowie miesiąca. Chcecie, żeby już się to skończyło. Rada dla Was to paź pucharów, karta mówiąca o tym, żebyście zwracali uwagę na swoje emocje. Mamy tutaj energię ziemską, energię powietrza, energię właśnie tą intelektualną oraz żywioł ognia. Natomiast nie mamy tutaj wspomnianego aspektu emocjonalnego, żywiołu wody. Karta ta przypomina Wam o tym, żebyście nie zapominali o tym, jak się czujecie, nie zapominali o swoich potrzebach emocjonalnych, nie zapominali również o jakichś bardzo ciekawych spotkaniach, wydarzeniach towarzyskich. Paź pucharów mówi o tym, że być może pojawia się jakaś bardzo ciekawa propozycja w tym miesiącu i możecie mieć w tym całym ferworze pracy tendencję do tego, żeby o tym zapomnieć, żeby to zlekceważyć, żeby to odrzucić. Karty Wam tutaj mówią o tym, żebyście nie odrzucali kwestii właśnie emocjonalnej, spotkań towarzyskich. Jeżeli macie szansę na to, żeby się w coś zaangażować, co jest dla Was bardzo przyjemne, co jest dla Was bardzo pożyteczne, co sprawia, że czujecie się lepiej, szczególnie właśnie emocjonalnie, tutaj nie powinniście odrzucać takiej propozycji, takiego wydarzenia, takiej sposobności ku temu, żeby spełnić się, żeby poczuć się lepiej, żeby poczuć się spełnionym emocjonalnie. Pod koniec miesiąca nadchodzi kolejna karta ognia. Tym razem jest to Król Buław. Będziecie czuć się znakomicie w końcówce miesiąca. Jest to karta podkreślająca wszelkie wasze cechy, podkreślająca dominację, ogień, chęć działania, chęć realizacji, chęć angażowania się w różne aktywności. Jest to charyzma, chęć do tego, żeby się porozumiewać z innymi osobami, żeby wyrażać swoje zdanie. Poczujecie się naprawdę bardzo pewnie w swojej skórze. I jest to też karta, która może mówić o tym, że właśnie pod koniec miesiąca udaje Wam się dokończyć ten projekt, to zadanie i przychodzi do Was ogromne poczucie pewności siebie, bardzo głębokie, bardzo wyraźne. Poczujecie, że naprawdę bardzo mocno stąpacie po ziemi. Wiecie, jaka jest Wasza pozycja, wiecie, że macie doświadczenie, że macie wiedzę, że udało Wam się coś zrobić, wykonać, dokończyć i Jest to czas na to, żeby nareszcie poczuć się dużo pewniej, żeby nareszcie pokazać, że jesteście warci dużo więcej niż na przykład osoby w waszym otoczeniu, w waszej pracy uważały do tej pory. Tak więc jest to pokazanie tego, że jesteście naprawdę na właściwej drodze, czujecie się bardzo dobrze w tym, co robicie, jesteście w tym dobrzy, czujecie się pewnie w tym, co robicie każdego dnia. To też jest czasami karta, która mówi o tym, że pojawia się na naszej drodze taka osoba, która jest bardzo dominująca, która jest bardzo charyzmatyczna, która jest bardzo silna, jeżeli chodzi właśnie o ten aspekt osobowości i która może mieć duży wpływ na nas. Jeżeli chodzi o kwestie romantyczne, taka osoba jest osobą dojrzałą, osobą, która jest od nas starsza i która właśnie jest reprezentowana przez takie cechy. Jest osobą bardzo ognistą, która ma pasję, która jest pełna entuzjazmu, która chce działać, która chce wykonywać różne działania i która jest bardzo atrakcyjna dla nas fizycznie. Jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, taka osoba też może się pojawić na naszej drodze i to może być nasz szef, który będzie bardzo osobą właśnie charyzmatyczną, wygadaną, osobą, która będzie miała bardzo bogatą osobowość i która jednocześnie może być wyjątkowo wymagająca. Tak więc takie osoby mogą pojawiać się na waszej drodze. Podsumowując, jest to um, miesiąc, w którym skupiacie się na autorefleksji. Szczególnie pierwsza połowa miesiąca będzie bardzo skupiona na tym, żeby się zregenerować, żeby odpocząć po czymś, co było dla Was naprawdę intensywną pracą. Skupiacie się na swojej drodze, na tym, co chcecie osiągnąć, w jaki sposób chcecie się realizować. Druga połowa miesiąca to jest pełne zaangażowanie się w projekt, którego się podjęliście. Chcecie go zakończyć, chcecie go zrealizować, pracujecie bardzo dużo w drugiej połowie miesiąca. Udaje Wam się zakończyć właśnie najprawdopodobniej ten projekt, pojawia się na Waszej drodze bardzo ciekawa osoba, albo Wy sami czujecie się wyjątkowo pewnie, wyjątkowo dobrze, wyjątkowo pełni energii, entuzjazmu i chęci do tego, żeby działać i rozwijać się dalej. Nie zapominajcie również o swoich emocjach i o aspekcie towarzyskim, który może być dla Was ratunkiem w tym miesiącu i który może Wam pomóc osiągnąć równowagę. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.